Yy, siemano wam wszystkim z tej strony Wielki Pazur kropka P L. A to jest już drugi odcinek, yy, drugi odcinek Call of Duty World at War.
Keep it together and we'll get through this in three days.
Akurat jest dobrze, fajnie, wszystko miło. Czemu drugą misję? O. Yy, oczywiście jeśli misje będą za długie, to postaram się to pociąć, skrócić wszystko. dwa, siedem, pięć, dwa, siedem, o, nie mam nóg! Dym, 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 dym. Ja to pokazuję porządnej strzelance.
Call for immediate missile support.
Która jest godzina? dwudziesta sześć.
Is that one of ours?
No, dobra, niech oni się tu nagadają. Ja stopera na razie nie wyłączam.
Stay with it, Marine.
To jest hungry. A, mój pół. Tak, karmię, karmię pół. Hmm. No ja to wyłączę.
Need to get off this thing!
A, jest sobie rozwiążę. Dobra, zegar. Stoper. A działa cały czas, a to spoko. Na tym drugim telefonie już mi się wyłączy. Troszkę klatkuje mi, bo mi się waha między dwudziestą piątą, dwudziestą piątą, dwudziestoma pięcioma F P S-ami a trzydziestoma. Mam nadzieję, że mnie nie będzie za cicho słychać, ale to się poprawię. Poczekajcie. I sobie wezmę łyka soku jabłkowego. Mmm, soczek jabłkowy. Nie, żartowałem, piłbym go w pierwszym odcinku. Ja kręcę odcinek po odcinku. Spoko, spoko. Żółta woda zawsze. Dobra. Jeśli nie lubicie soku jabłkowego, to... O Boże, zły przycisk. Szóstka. Nie trzeba wycelować. Tam. Dobra. Siema. Nie też uratujesz? Jest utworzę ten soczek jabłkowy. To jest niemiecki soczek jabłkowy. Apfelsaft. Natural, natur. Nie wiem, jaki jest umlaut, to jest... <clears throat> Umlaut to jest normalnie z niemieckiego, tak jakbyś normalnie siedział na sraczu. Bo robisz ryj, znaczy usta do U, a mówisz y. Taki y. No, ćwiczę umlaut. <laughs> Mamo, idę do kibla ćwiczyć umlaut. Siedzi przez cały, przez cały czas na kiblu. I w końcu, w końcu, mamo, nauczyłem się. <laughs> Tak, będzie to nie było w ogóle śmieszne, ale oj tam, oj tam.
O. Fuck off. Fuck off, fuck off, fuck off.
Fix Use them if you have to.
Okej, już. Miotaczy tam ogniu.
Pick it up. Push through their lines. Flank left around the bunker.
Ja broń sobie wezmę, bo ona nawet dobra jest.
Not gonna hold back. Stay on them.
Mm, nie, odcinki będę się starał robić gdzieś tak do dwudziestu minut. A jeśli odcinek będzie krótszy, no to też się nic nie stanie. Po prostu taki czy taki to też różnica. O, siema. O, no z góry. Ja muszę jakoś zrobić, żeby mi się ten wyświetlacz nie wygaszał. O, ta fuck. O, siema. A, przeładuj szybciej.
They're coming over the wall. Stay with me, Miller.
Stay with me, Miller. Już. Granat. A, się wdupiłem pod ogień. No już, już, dobra.
Keep pushing.
Uuu, kroci. Co jest? Y A, dobra. Y ja mam połączenie z Facebookiem i mi po prostu telefon wibruje, jak mam coś na, y na Facebooku. Nie, nie będzie y, Facebooka dla widzów. Nie wiem, fanpage'a mojego. Znaczy ja mam swojego Facebooka. Aaaa, orgia! O, hehe. To nieważne. Nieważne, co to było. No comment. Boom. Aż był boom. No a jest. No jeszcze jeden. Nie. dziesięć sekund. cztery sekund. Jeszcze. No właśnie. No już, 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 już. A, mm. Tak smakuje Mordor. O, jeszcze żyjesz, Miszku.
A, refleks. Dobra, nie mogę tyle tego żłopać. Bum, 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 bum. No, ginże. Banzai. Cholera. Dobra, idziemy dalej. Wszystko, wszystko. O ty! Siema. Spam, spamuję V, V. Spamuję fa, fala... Boże. Siema. Spamuję falami U V. A, U V. <laughs> Dobra, nie, to jest głupie. Shotty! Dobra, idziemy z Shottim. Tak to mogę zgapić od roja. Ogólnie tutaj jest takie coś, są, można wejść tędy i wyjść tam bokiem. Ale ja wam postaram się pokazać inną troszkę. Inny troszkę sposób. Wyceluję tam. Uda mi się, uda mi się? A, udało mi się. Bo tam tu są dokładnie... O! Do tego wejścia są... Do tego budynku są wejś- dwa wejścia. Jedno to tamto, co tam idzie się bokiem. A drugie to jest to. To jest ogólnie samobójca właśnie. A, jabłkowy sok normalnie. Mm. A, to moi. Fajnie. Iu, jumper. Dobra, teraz się tu powiem lekko karabinkiem. Yeah. Yeah. Nawalamy. Co mi do działek? Won od działek. Pozwoliłem? No dobra, to teraz musimy rozwalić czołgi pod szósteczką. Pyks. Przepraszam, odbiłem się. Ogólnie misje są bardzo krótkie, więc misje będą... Znaczy odcinki będą krótsze. Mm. Nam się będą zdarzać jakieś odcinki dłuższe. Powiedziałbym, że wręcz nawet będzie trzeba je pociąć, co będzie dziwne nawet. Ale ogólnie się ogarnia. Dobra, już mogę? Mogę. Dwa czołgi są do rozwalenia. Mm.
Eee, the fuck is... Okej, jestem po cięciu. Gra mi się chamsko przycięła. Ale na szczęście nagranie mi się udało.
On me.
Tak, i też będzie końcówka odcinka. Odcinek był dziesięciominutowy. Mm. Nawet chyba nie.
Secure the surrounding area. Wait for the major's orders.
Mm. Mm. Dwa odcinki teraz nagram. Będzie git. Orgazm. Oj, sorry.
Sullivan, no, hold on. You're gonna be
Żyjesz? Żyjesz? Nie żyjesz? Nie żyjesz? Żyjesz. Ja wiem, że on nie żyje. Kurde, karto. Tak, bo kar potem karta. Ogólnie nie wiem, czy mówiłem, ale dobra. To już zakończyłem ten odcinek. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. <clears throat> Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie mnie. Yy, ja jestem Wielki Pazur kropka P L, to jest Call of Duty World at War. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.